Jak zmienić program w prostowniku Tricom? Oczywiście to jest IEB, ale produkowana dla firmy Tricom. To jest model Tricom Futur. Należy przytrzymać guzik około 10 sekund i wchodzimy do menu do wyboru. Teraz mamy włączone odsiarczanie 21 godzin, naciskamy raz. Mamy odsiarczanie 21 godzin z większym prądem do większych baterii. I tak przechodzimy. To jest formatowanie małych baterii, większych. To jest ładowanie ogniwa pojedynczego dwuwoltowego. I tutaj mamy różne tryby z napowietrzaniem, na przykład metoda i-puls. Różne są do żelowych, do kwasowych. I tak po naciśnięciu możemy sprawdzać, jakie akurat producent tutaj wstawił programy.